Tak? No chodź, chodź.
No.
No chodź, chodź.
Chodź.
Chodź, Budusiu, chodź. Czekaj, ja zobaczę, czy coś jadł, ale chyba nie. Tak leży już taki zimny.
A to dawał mu pan dzisiaj?
Co?
Dzisiaj dawał mu pan jeść?
No zaniosłem, rozumiesz, ale on leżał, wyszedł z budy i tak już nie mógł iść.
Aha, wyszedł, ale wychodzi. Aha, no idzie jakoś.
No. No może jakoś go...
Jakoś go wsadził. Czy ubiera pan to?
Ja myślałem do koca go wsadzić, i tylko że ja dużo nie dźwignę niż go.
Aha. No, no.
No, on ma ze 40 kilo.
No. To pan się ubiera, to się zbieram tam.
No.
No chodź, chodź malutki. Daj głos.